Witajcie, dzieciaki. Akurat to nie będzie lekcja. Po prostu w domu nocowałam sześć osób, które przyjdzie na wycieczkę w góry, czy pojedzie. No i to będzie sześć osób. Z panią Klaudią. Co? Witaj, siostrzyczko. Nieważne, proszę wyjść. Ojeju. Okej, więc zacznijmy. Kto wychodzi, a kto wchodzi na wycieczkę. A Wiatroter wygrywa. Ja pojadę, pojadę. Wystarczy. Um, następna to Abibi Bunny Able. Jej, jej, jej. Następny to Billy. Potem jest Claudine. Yes. A potem jest Gigi. A potem jest Holy World. I to tylko. Zobaczymy się na wycieczkę. Ups, pomyliłam się. Nie idziecie ze mną na wycieczkę, tylko z Klaudią. Co?
Na wycieczce. Dzieciaczki, posłuchajcie, żebyście nie zgubili, to chodźcie w moim tempie obok mnie lub z tyłu za mną. Idziemy, pani Klaudia, siostra. Zaczekaj. Och, jak ja uwielbiam zimę.
Po co mamy iść za nią? Przecież możemy robić to, co chcemy, prawda?
No prawda, oczywiście, że prawda. A co wy tu robicie? A co wy tu robicie? Mieliście iść za mną. Wiecie co? Co, Gigi? Mam pomysł. Wiać!
O, zaczął padać śnieg.
No, a w ogóle gdzie była? A, puść mnie, Klaudia! Wiesz chyba, co to znaczy?
Ojeju.
Że nauczycielka jest w poblisku. W nogi! Oj, chyba się zgubiliśmy.
Ale jesteśmy sami.
Myślisz, że jestem taka głupia? Ty idioto wstrętny!
Au!
Waflu nadziany na patyk!
To bolało, wiesz? To bolało, wiesz? Czy, czy Billy i Gigi znajdą drogę do domu?
Czy dostaną wiagachną karę przez Klaudię, czy im wybaczy?
Jak zobaczycie w następnym odcinku.
Jeśli on je, do, w ogóle będzie.